Zadanie pierwsze. Wykaż, że dla x większego od zera prawdziwa jest nierówność. I w podpunkcie A mamy nierówność następującą. X plus cztery dzielone na x jest większe bądź równe od czterech. Tą nierówność teraz tutaj sobie przepiszę. I teraz pierwszym krokiem, jaki zrobimy, to jest wypisanie założenia. Fakt faktem, że w zadaniu już mamy powiedziane, że x musi być większe od zera. Niemniej jednak tutaj pamiętaj o tym, że w tym miejscu znajduje się ułamek, w mianowniku którego jest niewiadoma. Dlatego tutaj wypiszemy sobie założenie takie, że x z tego tytułu właśnie musi być różne od zera. I z tego tytułu dziedziną tego wyrażenia muszą być wszystkie x, które należą do zbioru liczb rzeczywistych z wyłączeniem zera. Ale zgodnie z tym, co tutaj mamy w zadaniu, to x na pewno musi być od zera większy. I teraz należałoby taką nierówność przekształcić. W jaki sposób to zrobimy? Pomnożymy ją obustronnie przez x. Więc ja tutaj otrzymuję po lewej stronie nierówności x kwadrat dodać cztery i całość ma być większa bądź równa od czterech x. I teraz co ja robię? Przenoszę wszystkie moje wartości na lewą stronę nierówności, więc tutaj otrzymuję x kwadrat dodać cztery, odjąć cztery x, całość ma być większa, równa zero. I teraz te elementy, które mam po lewej stronie mojej nierówności, układam w taki sposób, tak szereguję, żeby niewiadome były od najwyższej potęgi. Czyli mam tutaj x do potęgi drugiej, odjąć cztery x, dodać cztery, całość ma być większa, równa zero. I teraz zwróć uwagę, że otrzymaliśmy nierówność kwadratową, przy czym ta nierówność kwadratowa ma taką postać, którą mogę zwinąć, korzystając ze wzoru skróconego mnożenia na różnicę kwadratów. I będzie tutaj x odjąć dwa w nawiasie, całość do potęgi drugiej ma być większe bądź równe zero. I teraz w ten sposób przekształcona nierówność daje nam dowód, o który jesteśmy proszeni w zadaniu. Otóż popatrz, dla dowolnego x Wyrażenie x odjąć dwa całość do potęgi drugiej zawsze będzie większe lub równe zero, ponieważ cokolwiek podstawione pod x, nawet jeżeli będzie od zera mniejsze, a podniesione do potęgi drugiej, spowoduje, że całe wyrażenie będzie większe równe zero. No więc jeżeli dla dowolnego x ta nierówność jest prawdziwa, no to tym bardziej będzie prawdziwa dla x większego od zera. Popatrz teraz na podpunkt B. W podpunkcie B mamy tutaj nierówność cztery plus jeden dzielone na x ma być większe bądź równe od cztery dzielone na pierwiastek kwadratowy z dwóch. No i tutaj też na razie pominę to założenie, które mam w treści zadania, a skoncentruję się tylko i wyłącznie na tym, że tutaj mam dwa ułamki, w mianowniku których znajdują się niewiadome. Czyli dla tego ułamka założenie jest takie, że x musi być różny od zera. Natomiast tutaj w tym drugim ułamku w mianowniku stoi pierwiastek stopnia drugiego z x. No i teraz popatrz. Za każdym razem, kiedy mamy pierwiastek stopnia parzystego z jakiejś tam liczby, to w takiej sytuacji pod takim pierwiastkiem musi stać wartość liczbowa, która jest większa bądź równa zero. Natomiast w tym momencie ten pierwiastek kwadratowy stoi w mianowniku, a z racji tego, że ten pierwiastek stoi w mianowniku, to to założenie jest nieprawdziwe, dlatego że mianownik nie może być równy zero. Na tej podstawie ja tutaj muszę zapisać, że x musi być większy od zera. Co to znaczy? To znaczy, że dziedziną są wszystkie x, które należą do tego przedziału liczbowego. Ten przedział liczbowy możemy sobie narysować, jeżeli w ten sposób będzie łatwiej Ci odczytać dziedzinę, czyli tutaj sobie zaznaczę zero, zaznaczę, że zero nie wchodzi w skład przedziału, zaznaczam liczby większe od zera. Oznacza to, że tutaj x należy do przedziału liczbowego od zera do plus nieskończoności. Tym tropem, idąc tym tropem, wiem, że w tym przypadku dziedziną tego wyrażenia są wszystkie x, które należą właśnie do przedziału liczbowego od zera do plus nieskończoności. Jest to przedział obustronnie otwarty. Czyli wypisując tylko taką, taką dziedzinę, takie założenia, już możemy potraktować, że udowodniliśmy prawdziwość tego, o co jesteśmy pytani w zadaniu. Jednak myślę, że tutaj ten podpunkt sobie jeszcze Trochę przekształcimy. Na razie tą nierówność przepiszę. I teraz jeżeli mamy równania, jeżeli mamy nierówności, to możemy je obustronnie przekształcać. Co ja zrobię teraz z tą nierównością? Ja ją obustronnie wypotęguję przez dwa. Przez co otrzymuję tutaj cztery do potęgi drugiej, dodać jeden dzielone na x do potęgi drugiej ma być większe bądź równe od cztery dzielone na pierwiastek kwadratowy z x do potęgi drugiej. No i teraz każdy z tych elementów muszę podnieść do potęgi drugiej. cztery do kwadratu to jest szesnaście. Dodać. No i teraz popatrz, co mamy tutaj. Mamy ułamek zwykły zarówno w tym miejscu, jak i w tym miejscu mamy ułamek zwykły, który potęgujemy. I oba te ułamki są podniesione, do, co prawda do potęgi drugiej, ale one są w nawiasie. No i teraz pamiętaj o tym, że jeżeli mamy ułamek zwykły w nawiasie, jeżeli go potęgujemy, to znaczy, że do potęgi danej podnosimy zarówno licznik tego ułamka, jak i mianownik tego ułamka. Wynika z tego, że tu wartością tego wyrażenia jest po prostu jeden dzielone na x do potęgi drugiej. Dlaczego tak? Dlatego, że jeden do potęgi drugiej to jest jeden, więc mogę to w ten sposób zapisać. I całe to wyrażenie musi być większe bądź równe. No i tutaj mamy cztery do potęgi drugiej to jest szesnaście, natomiast pierwiastek kwadratowy z x do potęgi drugiej to jest x. Z czego to wynika? Wynika to także z działań na potęgach i na pierwiastkach. Otóż jeżeli mamy pierwiastek jakiegoś dowolnego stopnia i cały ten pierwiastek potęgujemy w taki sposób, że wykładnikiem tej potęgi jest liczba taka sama jak stopień tego pierwiastka, no to tutaj w dużej części przypadków, zwłaszcza dla parzystych, parzystego stopnia pierwiastka, otrzymujemy tutaj liczbę, która stoi pod tym pierwiastkiem. Dlatego w tym miejscu tutaj w mianowniku mamy x. I teraz jak już mamy w ten sposób przekształcone to równanie, no to to, co stoi po, nie równanie, tylko nierówność oczywiście, to to, co stoi po lewej stronie nierówności, przenoszę na lewą stronę nierówności, pamiętając o zmianie znaku. Więc tutaj otrzymuję szesnaście dodać jeden dzielone na x do potęgi drugiej, odjąć szesnaście dzielone na x i całość ma być większa bądź równa zero. Na tym etapie dobrze byłoby jeszcze tą nierówność w jakiś sposób przekształcić, żeby pozbyć się mianowników. W tym celu ja obustronnie przemnożę całą nierówność przez x kwadrat, przez co otrzymuję szesnaście x do potęgi drugiej dodać jeden i odjąć szesnaście x. Całość ma być większa bądź równa od zera. I tutaj też uporządkuję lewą stronę tej nierówności w taki sposób, żeby x ustawić od największej potęgi. Dlatego otrzymuję tutaj szesnaście x do potęgi drugiej, odjąć szesnaście x, dodać jeden i całość ma być większa bądź równa od zera. I tutaj również otrzymaliśmy nierówność kwadratową, którą możemy spiąć, zebrać, korzystając ze wzoru skróconego mnożenia, także ze wzoru skróconego mnożenia, tak samo jak w przypadku podpunktu A, na kwadrat różnicy. I tutaj będziemy mieli w nawiasie cztery x odjąć jeden, całość do potęgi drugiej jest większa bądź równa zero. I teraz tak samo jak w podpunkcie A, tak samo tutaj. Popatrz. Dla dowolnego x wyrażenie, które znajduje się w nawiasie, czyli cztery x odjąć jeden, całość do potęgi drugiej zawsze będzie większa równa zero. Dlaczego? Dlatego, że cokolwiek podstawione pod x pod, i później podniesione do potęgi parzystej, czyli w tym przypadku drugiej, zawsze da wartość większą bądź równą zero. No więc jeżeli zawsze da wartość większą lub równą zero, no to tutaj również to założenie, które mamy w treści zadania, również będzie spełnione. I teraz popatrzmy na podpunkt C. W podpunkcie C mamy daną nierówność. jeden dzielone na x do potęgi piątej dodać dziewięć dzielone na x ma być większe bądź równe od sześć dzielone na x do potęgi trzeciej. Ja tutaj przesunę tablicę po to, żebyśmy mieli trochę więcej miejsca i tutaj zapiszę, że realizujemy, rozwiązujemy podpunkt C. Tutaj też możemy sobie oczywiście zapisać założenie, że mianownik nie może być równy zero, natomiast to nam akurat niewiele wnosi. Przepiszę teraz tą nierówność, którą mamy w zadaniu, po to, żeby tutaj móc łatwiej ją przekształcić. No i żeby móc udowodnić to, co jesteśmy proszeni w zadaniu, to nierówność w jakiś sposób muszę przekształcić. W jaki? Obustronnie nierówność tą przemnożę przez x do potęgi piątej, czyli tutaj po prostu przez to, przez tego x. I otrzymuję jeden dodać dziewięć x do potęgi piątej dzielone na x musi być większe bądź równe od sześć x do potęgi piątej dzielone na x do potęgi trzeciej. I zwróć uwagę, że tutaj mamy dwa Ułamki zwykłe. Pamiętaj o tym, że kreska ułamkowa zastępuje nam znak dzielenia. I w tym przypadku wykorzystamy pewną cechę, pewną właściwość działań na potęgach. Otóż pamiętaj o tym, że jeżeli dzielimy potęgi o tych samych podstawach, ale różnych wykładnikach, to w rezultacie otrzymujemy potęgę też o tej samej podstawie, ale w takim przypadku te wykładniki musimy od siebie odjąć. Dlatego tutaj otrzymuję jeden, dodać dziewięć x do potęgi czwartej musi być większe bądź równe od sześć x do potęgi drugiej. Teraz znowu przenoszę wszystko na lewą stronę, pamiętając o zmianie znaku. I otrzymuję tutaj jeden dodać dziewięć x do potęgi czwartej odjąć sześć x do potęgi drugiej ma być większe bądź równe zero. I tutaj znowu szereguję te wyrazy mojego wyrażenia zgodnie z rosnącą potęgą, więc otrzymuję tutaj dziewięć x do potęgi czwartej odjąć sześć x do potęgi drugiej plus jeden. Całość ma być większa równa zero. I tutaj również mogę wykorzystać wzór skróconego mnożenia na kwadrat różnicy i otrzymuję tutaj trzy x do potęgi drugiej odjąć jeden całość do potęgi drugiej ma być większe bądź równe zero. No i tutaj znowu dla dowolnego x wyrażenie trzy x kwadrat odjąć jeden całość do potęgi drugiej zawsze będzie większa bądź równa zero, czyli co byśmy nie podstawili pod x, to ta nierówność zawsze będzie prawdziwa. E, więc jeżeli w tym przypadku e, to wyrażenie będzie prawdziwe dla każdego x, no to także będzie prawdziwe dla x większego od zera, czyli będzie prawdziwe dla tego założenia, które, o które byliśmy, zobacz tutaj, proszeni w treści tego zadania. Mam nadzieję, że te wyjaśnienia są dla Ciebie jasne. Gdyby jednak tak nie było, gdybyś tutaj czegoś nie rozumiał, nie rozumiała, to pamiętaj o możliwości kontaktu ze mną.